Wiele osób dopiero w podróży odczuwa pełnię życia, kiedy przyjemność prowadzenia samochodu mogą połączyć z poznawaniem nowych miejsc i ciekawych ludzi. Podziwiając piękno krajobrazu, można zapomnieć przez chwilę, że na drodze zdarzają się wypadki. Patrząc na te zdjęcia, aż trudno uwierzyć, że kierowca nie odniósł poważniejszych obrażeń, chociaż samochód został doszczętnie zniszczony. Dlaczego tak się stało? Bo miał zapięte pasy bezpieczeństwa. Chciałoby się powiedzieć, zapnij pasy, bo życie jest piękne. Czasami całe nasze życie zależy od tego urządzenia. Pasy rozwijają się swobodnie, tak by podczas jazdy nie krępowały ruchów kierowcy czy pasażera. W chwili zderzenia samochodu z przeszkodą mechanizm zostaje zablokowany, a pasy napinają się mocno. Chociaż samochód po zderzeniu z przeszkodą gwałtownie staje w miejscu, to zgodnie z prawami fizyki kierowca i pasażer nadal poruszają się z tą samą prędkością. Pasy zatrzymują ich na swoich miejscach, rozciągają się i pochłaniają energię zderzenia. Samo zapinanie pasów jednak nie wystarczy. Musimy także pamiętać o ich właściwym ułożeniu. Pas biodrowy powinien znajdować się na wysokości miednicy. Dobre przyleganie pasa do bioder ma uniemożliwić jego przesuwanie się w górę i uciskanie narządów znajdujących się wewnątrz jamy brzusznej.
Pas piersiowy powinien przechodzić nad ramieniem i dalej ukosem przez środek klatki piersiowej. Takie położenie zapobiega uszkodzeniu miękkich narządów wewnętrznych podczas ewentualnego zderzenia. Warto stale kontrolować, czy pasy znajdują się we właściwym położeniu. By pasy lepiej przylegały do ciała, kierowcy i pasażerowie powinni starać się o zachowanie wyprostowanej sylwetki podczas podróży. Tak znaczna zmiana sposobu siedzenia ma wpływ na ułożenie pasów. Kto chce zwiększyć w ten sposób komfort jazdy, powinien także wiedzieć, że działanie pasów nie będzie skuteczne. Trzypunktowe automatyczne pasy bezpieczeństwa nie gwarantują odpowiedniej ochrony dzieciom. Ze względu na wzrost i masę ciała zaleca się przewożenie małych dzieci na tylnym siedzeniu w specjalnych fotelikach. Starsze dzieci mogą korzystać z pasów fabrycznie zamontowanych na tylnym siedzeniu, ale tylko wtedy, gdy siedzą na podwyższeniu dopasowującym położenie pasa biodrowego do ich wzrostu. Samo przewożenie dziecka na tylnym siedzeniu nie chroni przed niczym. Siła uderzenia jest w stanie wyrzucić sześcioletnie dziecko daleko do przodu i spowodować poważne obrażenia. Jak widać, kiedy w samochodzie znajdują się pasażerowie, samo zapięcie pasów przez kierowcę nie wystarczy. Kierowca musi dopilnować, by pasy mieli zapięte wszyscy, którzy z nim jadą, a więc także pasażerowie z tylnego siedzenia. Z przeprowadzonego testu zderzenia z przeszkodą przy prędkości czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę wynika, że istnieje ryzyko spowodowania urazów wszystkich pasażerów przez osobę, która nie zapięła pasów. Kierowca dosłownie zostaje staranowany przez masę pasażera jadącego z tyłu. Po obejrzeniu tych zdjęć nie trzeba chyba nikogo przekonywać, że powszechne używanie pasów podnosi poziom bezpieczeństwa na drogach publicznych i może wpłynąć na zmniejszenie liczby śmiertelnych ofiar kolizji drogowych. W większości zmotoryzowanych krajów świata istnieje prawny nakaz używania pasów bezpieczeństwa podczas jazdy.
Zapinanie pasów obowiązuje we wszystkich krajach Unii Europejskiej, także w Polsce. Przepisy dotyczące stosowania pasów bezpieczeństwa reguluje ustawa Prawo o ruchu drogowym z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. W artykule trzydziestym dziewiątym czytamy, że kierujący pojazdem samochodowym oraz osoba przewożona takim pojazdem wyposażonym w pasy bezpieczeństwa są obowiązani korzystać z tych pasów podczas jazdy. Zobaczmy teraz, jak stosują się do tego przepisu kierowcy w centrum Warszawy.
Staram się jeździć z pasami, ale to różnie bywa.
Jechał pan bez pasów.
Ten kawałeczek tak, w związku z tym, że już było strasznie ciepło i szukałem miejsca od pięciu minut.
Aha, a
Ale jestem za tym, żeby jak najbardziej jeździć w pasach.
jeździ pan bez pasów?
Nie, nie, bo już na miejsce przyjechałem, dlatego.
Już na miejsce pan przyjechał.
Bardzo rzadko zapinam pasy i zdecydowanie niechętnie to robię. W sytuacji, kiedy widzę, że na przykład obserwuje mnie policja.
Zawsze zapinam, mimo że może czasami człowiek się nie najlepiej czuje, ale mm, uważam, że jest to pewien stopień bezpieczeństwa, nawet bardzo duży.
Uprzedzam, że nie ruszę samochodem, dopóki pasażerowie nie zapną tych pasów.
Przykładowo jak dziecko wożę w tym w samochodzie, to w pasach. Nie, fotelik i pasy.
A sam?
No sam raczej nie.
Jak wynika z badań przeprowadzonych na zlecenie Allianz Polska przez firmę Pentor w dwa tysiące czwartym roku, osiemdziesiąt jeden procent kierowców twierdzi, że zawsze zapina pasy bezpieczeństwa. Do sporadycznego ich używania przyznaje się szesnaście procent, a nigdy ich nie zapina trzy procent. Kiedy jednak zapytano kierowców, czy pilnują, by inne osoby jadące samochodem miały zapięte pasy, to wyniki były niepokojące. Zaledwie trzydzieści sześć procent kierowców sprawdza, czy osoby siedzące z tyłu mają zapięte pasy. Dlaczego pozostali tego nie robią? Bo nie mają takich przyzwyczajeń, dwadzieścia siedem procent. Bo uważają, że pasażerowie sami decydują, dwadzieścia dwa procent. Nie widzą takiej potrzeby, czternaście procent. Albo uważają, że z tyłu jest bezpieczniej, cztery procent. A może dlatego, że nie widzieli tych zdjęć. Doświadczenia szwedzkie pokazują, że odpowiednie działania edukacyjne mogą spowodować wzrost używania pasów bezpieczeństwa. W akcji Zapnij pasy organizowanej przez Allianz Polska wziął udział kierowca Formuły jeden Ralf Schumacher. W towarzystwie nadkomisarza Jewuły z Komendy Głównej Policji przekonywał do zapinania pasów na tylnym siedzeniu.
Kupu.
Das Anschnallen ist auch hinten wichtig und sollte man natürlich nie vergessen.
No właśnie. W wolnym tłumaczeniu to, co powiedział Schumacher, brzmi mniej więcej jak tytuł naszego filmu. Zapnij pasy, życie jest piękne. Czy można zrobić coś łatwiejszego dla ochrony własnego życia niż zapiąć pasy?